Co robimy w mediach w sytuacji, której zupełnie się nie spodziewamy?
Naprawdę wyjątkowego.
Ano, płyniemy z prądem.
Kowego, kowego.
Wyczarowalibyście mi zawał.
No bo że ktoś podpali książkę w pomieszczeniu pełnym zraszaczy, to się nie spodziewamy. Albo że ktoś cię wyzwie przed kamerą, to akurat się spodziewaliśmy, dlatego włączyliśmy kamerę.
Cześć, mogę cię prosić do wywiadu?
Nie, jesteś bitch.
Form sneakers, all the boys wanna
Bitch, bitch, bitch.
Albo że dostaniesz statywem i aktor cię uratuje.
Więc tutaj, oj, wow, Jezu, dostałabyś kamerą, wow.
Wow, uratowałeś mnie!
Dobra, Tutaj.
Mój bohater.
Tak to już jest, jak w życiu. Podczas nagrań jest wiele nieprzewidzianych sytuacji.
W swoim e, kanale na YouTube.
Przepraszam, ale muszę pana Czarka porwać.
Już porwać?
Wspólne zdjęcie.
Ale w moim odczuciu to one tworzą najfajniejsze materiały. Jeżeli chcesz zobaczyć, co się dzieje w mediach od kulis, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Pa!
Będę za chwilę jeździła w Toyocie. Ale czad! No cudnie.